Dzień dobry, chcielibyśmy dzisiaj przeprowadzić wywiad z panem Jerzym Kłeczkiem, kierownikiem wszystkich obiektów sportowych.
Dzień dobry, bardzo serdecznie Was witam w progach naszej pływalni krytej. Znajdujecie się w tej chwili w pokoju dyrektora zespołu rekreacyjno-sportowego, który zawiaduje dwunastoma obiektami na terenie sportowymi na terenie gminy Gogolin.
Jakie obiekty sportowe znajdują się w Gogolinie?
W samym Gogolinie mamy dziesięć obiektów sportowych, miejsc sportowych, o tak bym określił, z, ze stadionem sportowym na ulicy Kasztanowej, pływalnią krytą i pływalnią odkrytą, a także trzema halami, miejsc-, miejską halą dużą sportową imieniem Blautów i dwoma halami przy szkole numer, podstawowej numer dwa i przy zespole szkół w Gogolinie. Mamy także Orlika, Orlik dwa tysiące dwanaście, obiekty sportowo-rekreacyjne, a także boisko do piłki siatkowej tartanowe w parku na Ligonia i, i dwie, em, siłownie na świeżym powietrzu znajdujące się przy ulicy Sportowej oraz w parku na Ligonia.
Czy mógłby pan krótko opowiedzieć o tych obiektach?
Oj, krótko, ja nie wiem, czy to się tak da, ale odpowiem tylko, e, jeśli o to prosicie, żeby było krótko, to, e, powiem tak. Są to obiekty, em, o różnym, em, okresie, em, użytkowania. Najstarsze nasze obiekty to są już ponad dwudziestopięcioletnie, mam na myśli stadion. Natomiast jeśli chodzi, pływalnia kryta ma także, e, em, już dwadzieścia lat. Natomiast pozostałe obiekty są obiektami młodszymi, a, y, m, mogę powiedzieć, że najmłodszym, najmłodszym takim dzieckiem to jest zespół boisk Orlik dwa tysiące dwanaście.
Z czyjej inicjatywy wybudowano te obiekty sportowe w Gogolinie?
Nasze wszystkie obiekty zostały wybudowane staraniem władz miejskich. Mam tu na myśli radnych miasta i gminy Gogolin oraz naszych burmistrzów.
Kiedyś w Gogolinie znajdował się tylko stadion miejski. Jakie ważne imprezy sportowe się na nim odbywają?
Tak, jak wspominany ten, e, stadion sportowy, em, od zarania był, em, przygotowany, jest on właściwie tylko do rozgrywek, em, piłkarskich. Na nim odbywały się i odbywają mecze czwartoligowego zespołu M K S Gogolin, ale także licznych grup młodzieżowych, także i w drugiej lidze grających, e, kobiet. E, Na tym boisku odbywają się także inne imprezy, jak na przykład triatlon, odbywają się biegi, e, papieskie, em, także i wiele innych imprez, o których może później opowiem.
Na stadionie miejskim odbywają się też imprezy kult- kulturalne. Jakie to są imprezy? Kto je organizuje?
Na naszym stadionie odbywają się także imprezy, coroczne imprezy kulturalne. Mam na myśli przede wszystkim obchody Dni Gogolina. Są to duże imprezy, na których przeciętnie jest od sześciu do dziesięciu tysięcy ludzi. Jest to miejsce, gdzie także odbywają się liczne imprezy, między innymi pieśni śląskiej w amfiteatrze, który znajduje się na terenie stadionu, a także odbywają się dożynki. Między innymi w ubiegłym roku mieliśmy duże dożynki wojewódzkie, czyli zjechali do nas z wszystkich gmin naszego województwa.
Obecnie mamy wiele obiektów sportowych. Jeszcze do niedawna jako jedni z nielicznych w regionie mogliśmy się pocieszyć posiadaniem basenu. Proszę nam powiedzieć, kto z niego korzysta?
Tak. To jest taka nasza wizytówka, jedna z licznych wizytówek, może bym powiedział, Gogolina. Oprócz pomnika, który znajduje się w centrum Gogolina, wszyscy kojarzą także Gogolin z pływalni krytej. Pływalnia kryta w tym roku, a dokładnie piętnastego października, będzie obchodziła swoje dwudziestolecie. Obiekt na miarę naszych możliwości przede wszystkim został zbudowany do korzystania przez mieszkańców naszego miasta i naszej gminy, ale muszę powiedzieć, że przez wiele, wiele lat była to jedyna w okolicy pływalnia i także korzystali to mieszkańcy Opola, Krapkowic, Strzelec Opolskich, nawet przyjeżdżali ludzie z Kędzierzyna, bo tak im się tutaj podobało.
Gogolin posiada również basen odkryty. Czy i dlaczego mieszkańcy Gogolina chętnie z niego korzystają w miesiącach letnich?
Tak. Basen odkryty w Gogolinie, który został wybudowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, a więc dwa lata po otwarciu krytej pływalni, okazało się, że jest bardzo duże zapotrzebowanie, żeby w lecie wypocząć na terenach rekreacyjnych, żeby nie tylko się kąpać. Muszę powiedzieć, że jest to jeden z większych basenów na terenie naszego województwa. Mierzy on bowiem pięćdziesiąt metrów na dwadzieścia pięć, czyli jest to tak zwany pełny wymiar olimpijski. W lecie wypoczywa tutaj, nawet zdarza się, że jak jest dobra pogoda, ponad tysiąc osób, a więc bardzo dużo.
Przy Zespole Szkół Gimnazjalno-Ogólnokształcących na ulicy Szkolnej znajduje się duży kompleks sportowy. Proszę nam powiedzieć, kiedy on powstał?
Obiekt ten powstał w dwa tysiące dziewiątym roku. Wykonała go firma, która została wyłoniona w przetargu. Obiekt ten składa się z bieżni tartanowej dwustumetrowej, dużego boiska sześćdziesięciometrowego do piłki, mini piłki nożnej. Także i są dwa boiska w poprzek do koszykówki, dwa boiska do piłki siatkowej oraz na tych terenie boisk do siatkówki wydzielone są także korty tenisowe. Oprócz tego jest rzutnia do pchnięcia kulą, a także i skocznia w dal. Obiekt ten jest bardzo ładnie wkomponowany, nawierzchnia niepsująca się tartanowa. Został wybudowany z myślą o uczniach, którzy uczą się w zespole szkół. Myślę, że to poprawia ich warunki ćwiczeń na wychowaniu fizycznym, ale i także na innych imprezach, między innymi na zawodach sportowych.
Z jakich funduszy go wybudowano?
Wybudowano go w całości z funduszy gminnych. Kosztował milion siedemset, tak dla ciekawości. Myślę, że no w tej chwili by może było i trudno za tą kwotę wybudować, ale obiekt ten no, służy cały czas uczniom i jest w dobrym stanie.
Jakie ważne rozgrywki sportowe się na nim odbywają?
Oprócz codziennych zajęć wychowania fizycznego, także popołudniowych zajęć grup młodzieżowych, widzę, że wykorzystywane jest także i przez młodzież, która z okolicznych domów korzysta z niego. Odbywają się tam także zawody, między innymi zawody powiatowe w lekkiej atletyce. Odbywają się także i liczne inne imprezy, jak choćby Mistrzostwa Województwa w Nordic Walking, gdzie było to miejsce startu i mety tych ważnych zawodów.
Czy Pana zdaniem mieszkańcy Gogolina chętnie korzystają z dostępnych obiektów sportowych?
Wydaje mi się, że tak. Coraz więcej osób widzi, że to nie tylko potrzebne jest siedzenie w domu, ale także i wyjście na świeże powietrze, wyjście do obiektów sportowych, jak na przykład hala sportowa, także i pływalnia. Wszystko to, co wpływa na rozwój i podtrzymanie dobrej kondycji fizycznej, to jest jak najbardziej wykorzystywane przez naszych mieszkańców i myślę, że cały czas to się rozwija i jest coraz to lepiej.
Co zdaniem Pana należałoby jeszcze zrobić, aby zwiększyć zainteresowanie dzieci i młodzieży sportem?
Oj, to jest bardzo taki szeroki temat. Przede wszystkim bym musiał zapukać do okienka waszego szkolnego. Bardzo nad tym ubolewam, ale myślę, że nie tylko ja. Coraz mniej jest zajęć dodatkowych. W dawnych czasach były tak zwane szkolne kluby sportowe, których niestety już w tej chwili nie ma. Tam była pierwsza selekcja i najzdolniejsi trafiali do klubów sportowych, które były klubami miejskimi. Także myślę, że powinno się wprowadzić coraz to więcej imprez o charakterze sportowych na terenach szkolnych, angażować w to rodziców, angażować w to osoby, które są byłymi wybitnymi sportowcami. To nie tylko spotkania z tymi sportowcami, ale udział w tej czynnej rekreacji, myślę, że to jest bardzo dobra rzecz. Chciałem tylko tak przy okazji powiedzieć, może akurat nasz zespół, moi pracownicy staramy się, żeby nie tylko imprezy odbywały się dla młodzieży szkolnej, dla osób dorosłych. My także organizujemy doroczną olimpiadę dla przedszkolaków, tych najmniejszych dzieci, po to, żeby one zaczerpnęły tego bakcyla sportowego, żeby później mogły korzystać z tego, co jest. A są to prześwietne zawody i one w tym roku odbędą się osiemnastego maja na hali sportowej w Gogolinie. Zapraszam Was na nie.
Który z obiektów poleciłby Pan turystom przyjeżdżającym do naszego miasta? Czy każdy może z nich skorzystać? Gdzie znajdzie informacje na ten temat?
Tak. Na pewno ikoną jest pływalnia kryta tutaj, gdzie się znajdujemy, i także pływalnia odkryta, ale z, zachęcam wszystkich do odwiedzenia także hali sportowej naszej, która jest bardzo ładnym obiektem, wyposażonym dobrze, stosunkowo o niedługim stażu, bo sześcioletnim. Niemniej jeszcze mamy przepiękne inne obiekty, jak choćby w Kamieniu Śląskim obiekt rekreacyjno-sportowy. Dla odwiedzających tamtejsze tereny na pewno piękny. Mamy także i piękny ośrodek rekreacyjno-sportowy w Zakrzowie Śląskim z boiskiem tartanowym, z boiskiem do piłki nożnej. Wszystkie te obiekty są oczywiście obiektami otwartymi. Niektóre obiekty oczywiście mają swój harmonogram, według którego, do którego należy się dostosować, ale zwiedzający zawsze mogą popatrzeć i zobaczyć i skorzystać z nich.
Dziękujemy.